Dzień dobry, panie Szymonie. Widzę, że od ostatniej wizyty jakiś pan jest taki spokojny strasznie.
Dzień dobry.
Co się stało? Coś tak życia panu brakuje.
Tak, no wie pan, no doradził mi pan Archa, żebym sobie zainstalował, ale no faktycznie, no jest tak, że przy każdym update'cie mam jakiś tam powiedzmy dreszczyk emocji, żeby gdzieś tam powiedzmy to zainstalować czy nie, sprawdzam tę część logi, co tam mam do zainstalowania. Ale mimo wszystko no ten Arch działa, nic się nie dzieje. No, jest za stabilnie, no ja bym chciał coś...
No właśnie widzę w tych badaniach, które pan zrobił, że parametry panu spadły. Generalnie jest gorzej. Ja myślałem, że będzie lepiej. Wie pan co, ja myślę, że musimy trochę tak poeksperymentować.
Czyli
Te stabilne dystrybucje LTS to jednak nie są dla pana. Pan
jednak ten LTS kernel to nie był dobry pomysł.
LTS kernel nie jest dla pana, ewidentnie. Pan musi coś... Ja proponuję jakiś unstable lekki. Może Fedorkę albo Debiana unstable wersji.
Fedorka to może niekoniecznie, wie pan, bo ja tam nie za bardzo... Niekoniecznie mi się podobają te czerwone kapelusze, tak jakoś tam...
A Debian unstable? O, widzę uśmiech.
O!
<laughs> No.
Debian to faktycznie to troszkę, ale Debian tak się kojarzy pan z jakimś takim spokojem, a ja potrzebuję emocji.
To już by było lepiej. Ale nie, panie Szymonie, ja przepisuję panu na receptę Debiana, ale w wersji unstable. Niech pan zmieni sobie repo.
Mhm. Dobrze.
Dobrze? Panie Szymonie, zrobimy powtórne badanie, jak pan...
Mhm. Kiedy mam przyjść na kontrolną wizytę?
Niech pan przyjdzie za miesiąc, zobaczymy i zobaczymy, jak się pana parametry zmienią wtedy, bo
Może z Nvidią będą problemy jakieś.
no może coś będzie, nie? Coś pan sobie tam naprawi, pan sobie tam zrobi jakieś swoje środowisko graficzne.
Mhm. Może właśnie. Mhm. O.
Co pan używa?
Ja używam Hyprlanda obecnie.
Hyprlanda, super. I co, tu się nie zawieszał nic?
No w Archu nic się nie dzieje, no wszystko update lecą, nie wiem. Ale to wie pan, to jest nowe środowisko Hyprland, bo stosunkowo jest niedawno wypuszczone.
Nie no.
Lecą update'y i widzę, że do Hyprlanda leci update, ale nic się nie dzieje. Robię restart, kernel nowe się update'ują wersję, wszystko po reboocie wstaje, sieć działa, grafika działa.
No właśnie, nie ma...
A mówili, że Arch to niby taka dystrybucja, o, dla odważnych. Nie wiem.
Brakuje panu jakiegoś dreszczyku emocji w życiu.
Dokładnie.
Ta dystrybucja pana zniszczy.
Spróbuję tego Debiana.
Proszę zmienić na Debiana Unstable.
Ale unstable.
Unstable.
Dobrze. Dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.